Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zagły osiem jeden zero. No a to są takie jakby informacje przed filmikiem z Call of Duty Modern Warfare trzy z multiplayeru. Oczywiście to będzie <clears throat> filmik. I tak, e, w tym filmiku chciałem powiedzieć wam o tym, czego nie powiedziałem wam e, w odcinku, z, znaczy w filmiku z multiplayera. Czyli na przykład dlaczego na moim kanale nie było filmików przez dość długi czas i różnych innych takich. Aha, chciałem dodać, tutaj jest jedna misja single playera, ze single playera, żeby wam się nie nudziło. Dobra. Czyli tak, nie było... What the fuck? Y Dobra, nie wiem. Czyli tak, nie było filmików, gdyż iż ponieważ, gdyż iż ponieważ były święta i wiecie, gości dużo i takie różne rzeczy. No, to jedna rzecz. Y, którędy mam iść? Chyba tędy. Aha, o lol. Ale sorry, ale się nie skupiam w ogóle na grze. Tak, y, to dlaczego nie było filmików? Chyba odwaliłem. Yy, I nie wiem, co tam było. Yy, tak, jeżeli to Modern Warfare trzy na multi się nie ogarnie, no to wiecie, nie będzie filmików z tego, ale za to wiem, że pojawi się seria na multi. Najprawdopodobniej już jutro będzie pierwszy odcinek. Yy, jeżeli nie wypali to multi, to na pewno będzie na singlu. Tak jak już widzicie tutaj. Pierwszy odcinek, znaczy któraś tam misja z single playera. Tak, i będą właśnie takie odcineczki, od, ale nie tam gdzieś od tego momentu, tylko od samego początku gry. Tak wiecie. Normalna seria ze singla. No i nie wiem czy... Fuck, coś jeszcze więcej chciałem powiedzieć. Czy nie jest tam? Komputer z nami? Nie, to się nie... Mecz. Uhu, to sobie pooglądaliście. Dobra. I nie wiem. Miały być filmiki z L S A trzynastki, ale nie wiem, czy będą. To też tam trochę tnie. No i takie różne sprawy. Więc wiecie. Niekoniecznie muszą być. What the fuck, to zaczęło ciąć. Yy...
Dobra, i co jeszcze? Powiem wam, że już nie pamiętam nawet, co jeszcze było tam takiego. O! Z takich ważniejszych spraw. Coś nie tutaj widzę. To nie dlatego, że da się. O! Zawsze mam z tym problemy. Nie, nie pierwszy raz gram oczywiście w gry tego typu, ale mam takie coś, że <laughs> zabijam swoich. Nie wiem czemu takie coś. Nie widzę tego znaczka zielonego. Yy, gram na najłatwiejszym poziomie trudności, dlatego tak wchodzę na chama i jak dla mnie to to jest za łatwe i oczywiście jak będę nakręcał serię, to na pewno będzie wyższy poziom trudności. No tak chciałem sprawdzić, czy to laguje w ogóle albo coś w tym stylu. Chodzi nieźle, na najwyższych detalach mi chodzi, więc już się strasznie zdziwiłem. Wystarczy zrobić pewną rzecz. Może kiedyś będzie poradnik, co trzeba zrobić, żeby tak płynnie chodziło. U mnie to zadziałało. Znaczy płynnie. Na minimalnych mi się wyłączało przedtem. Teraz gram na najwyższych. Znaczy teraz ogólnie nagrywam na najniższych. Ale tak to gram sobie na najwyższych i chodzi, powiem wam, że dość płynnie. Czyli co? Ja tu nie wchodzę? To nie. Batona. Yy, znalazłem tam kilka fajnych serwerów na multi. Niest-, a, no i tak niestety dorwałem w swoje ręce serwer X P Boost. No i wiecie jak to jest. Tam sześćdziesiąty trzeci level mam. Trochę sobie boostowałem tego levela, że tak powiem. No a tam dalej już leciałem uczciwie, że tak powiem. Nie szło mi już na całe szczęście tak cienko jak na nagraniu z, z multiplayera. I, i nabiłem tam dwa trzy levele dzisiaj chyba. Od sześćdziesiąt, ta, dwa levele. Od sześćdziesiątego pierwszego do sześćdziesiątego trzeciego nabiłem. Fuck, co to było? Dobra, ja nie wiem, czy to już wszystko, czy nie. Tak. Chyba wszystko, co miałem do powiedzenia. Nie wiem, czy byście chcieli taką serię, serię, czy nie. Sądzę, że to byłoby coś ciekawego, jakaś odmiana na moim kanale, wiecie. O, nice. Ale rzut granata. Się wszyscy prawie wywalili w niego. Dobra. No, widzicie? Łatwizna. Jeszcze mówię łatwizna, zaraz pewnie tutaj zginę. Tak?
Jezus Maria, uważaj człowiek. Dobra, no to tutaj już był, na tym skończę. No i dalej będziecie sobie oglądali multiplayera, tak mi się wydaje. I no, tak jak już wam mówiłem, jutro możecie spodziewać się serii z singla. Pierwszy odcinek, pierwsza misja będzie. Wiecie, tak nice, ładna seria, fajna. Nowa, odmiana na moim kanale, bo z tego co zauważyłem, mam same serie z multiplayer na moim kanale. To stwierdziłem, że może coś nowego tym razem zrobimy. Fuck, zginę jeszcze. Patrzcie. Ty dziadu, ty. No, najłatwiejszy poziom. <laughs> Nie, dobra. Nie mogę się w ogóle skupić na tej grze. Dobra. Mm, tak jak będę grał, mam nadzieję, że nie będę tak lamić. Na singlu na najłatwiejszym poziomie. Będę się skupiał na grze, a nie gadał i, i nie mogę się w ogóle skupić. Dobra. To... Nie wiem, to już chyba byłby koniec. No, to ten odcinek będzie nagrywany tak, wrzucę dzisiaj. Jutro będziecie mieli kolejny odcinek, tym razem już single playera. Mam nadzieję, że się ucieszycie z takiej serii. Ym, dobra, no to ja już kończę. Oglądajcie sobie dalej ten multiplayer. To do usłyszenia, cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nuzak dwa osiem jeden zero. A to jest, to jest pierwszy odcinek z, dwa, z Call of Duty Modern Warfare trzy. Em, czyli tak, no, tryb Gun Game. Ym, co tu jeszcze dodać? Trochę mi laguje, chyba mam wysoki ping, bo myszką nawet mnie ciężko ruszyć. O, nice, dobra, pierwszy kill. Ja! Wy... Ale mam ping. <laughs> Jeszcze zabiłem. Dobra, olać to. Nie wiem czemu mi... sto trzysta, no nie jest taki wielki. sto ponad trochę. Fuck, no co jest? Co jeszcze mi się robi? A, dobra. Okej, olać. Fuck. Okej. Okay. Ale mi wjazd robi. O. Tak, jak widzicie, kampią na spawnie i jeszcze nie mogą niczego ubić. Znaczy nikogo. Ja jeszcze mam takie lagi i tak... Zobaczcie, no już zginąłem, ale i tak patrzcie jak na spawnie teraz. W T F? LOL. Mm. No serio, nie wiem co poradzić. Mogło to by być spowodowane tym, znaczy no, przekopiowywuje mi się Modern Warfare.
Trzy na pendrive'a od kolegi Bartce. No i może tym to raczej na pewno nie jest spowodowane lol lagi. Ale wiecie. Nie wiem czemu to tłumaczyć. Tak, lagi. Trzeba plecy robić. Yy, patrzeć. Dobra, tak. No to wszystko. Koniec meczu. What? Dobra, nie. E, tak, chciałem jeszcze wspomnieć, że to jest moja pierwsza gra w Call of Duty Modern Warfare trzy i to nie jest, niestety nie jest to oryginał. Wiecie, też się trochę bałem kupować od razu oryginalnej gry, bo w końcu to M W trzy, nie wiem, czy by mi to w ogóle poszło, bo tam M W dwa pamiętam, że z dużymi bólami, ale tam poszło, ścięło, cięło tam trochę, ale wiecie, nie było tragedii. Dobra, no, co jest? Patrzcie, czasem tak nie mogę aż myszki ruszyć. No, znowu. A to, to mi się tak przed chwilką. Lol, przed chwilką mi się tak stało. Tak to przed włączeniem nagrywania było w sumie dobrze. Nie było niczego takiego na pewno. Fuck. Lol, ale odwalam. Zaraz myślę, że zmienił serwer. Lol. No znowu nie mogę ruszyć myszką. Czekajcie. No, dobra. Nie wiem, co jest grane. No, znowu, czekajcie, dobra, wróciło się. A, no co? Zostawię to bez komentarza. Jo! <laughs> I'm a bro. A, ha, ha, ha. Ale fart, ludzie, ludzie, ale fart. No nie ma granatów. Nie, lagi, czekajcie, może trochę lepiej było. Coś trochę zwiększymy. Dobra, detale praktycznie najniższe. Znaczy detale najniższe, rozdzielczość nie. Może to... Nie, myszką na pewno nie, bo to też klawiszem się tak przyciąłem. Dobra, nie ma tragedii, jak na pierwszą grę. Chociaż grałem w inne części, więc nie pamiętam czy niczego takiego nowego, lol. Ja pierdolę, kaczki. Ja pierdzielę! What the fuck? Ale gra! Czemu nie mam noża? Fuck. Chciałem go tak dziabnąć, plecy musiałem zrobić, ale... Niestety nie udało się, je! I... Je! Ja! Ah. Widzieliście to? Nice.
Nice! What the fuck? Nie, nice. Wow! No zostawię jeszcze mnie. Haha, tego ściąłem. Kosa. Fuck! Zobaczcie, już ile lepiej niż poprzedni. Ale wtedy to chyba na początek gry się... Nie, na początek, tylko gdzieś w środku. Lol, okej. Nie, jakie gówno, lubię heavy guny w każdej grze praktycznie, ale wiecie. Nie, aż takie heavy guny. Fuck! Ale buba. Okej. Cofnęło mnie o broń? Nie. <laughs> No, tylko nie to! Tam też chcę mieć nóż. Nie mogę się. Tam widziałem plecy. No źle. Ej no, cofnęło mnie o killa, gdzie są fucking? Nieuczciwe, znowu się coś ścięło. Dobra, taki. O, ale to jest naprawdę denerwujące. Denerwujące, jeszcze ty chciałem. O, dobra. Czekajcie, może zmienimy serwer. Aha. Hm. Może trafi nam się jakiś nuke na jakimś serwerze. Byłoby miło. No okej. No dobra, se pograłem. Trzy razy X P. Mm, okay. Albo G M on um. Mm. Sniper level up, X P. High. Gun game nie chcę. Byłem tu przed chwilką. Nie wiem, jak to będzie wyglądało potem. No nie będzie taki jakiś super długi odcinek. To jest w sumie taka jakby tylko próba. Ym, jeszcze trochę sobie zagramy. Nowa. Dobra, walnijmy. Jeszcze... Umówmy się, że jeszcze dwa meczyki. No, serwiku. Dwa meczyki i kończymy. Czekajcie, trzeba znaleźć. No cam plus H C. Dobra, no cam to może być niezły. Mogą też się... No what the fuck? Czekajcie, weźmiemy na taki naprawdę mały. O, mało pingu bym tu miał. sześćdziesiąt trzy. Extreme. Europen. Okej. Password. Tu, password. Tu, password. No lol. No! Ryszard. No what the fuck?
No, jest dobra. Jest jakoś. Dobra, ja tu może zrobię krótkie cięcie i znajdę jakiś serwer. Dobra, jesteśmy. Znalazłem ten serwer.
Kill confirmed.
Yy, Gun Game?
Let's do this.
Ale zawsze odciąłem. What the fuck? Nowe klasy doszły. A, własne klasy już są. A no to nice.
Friendly airstrike on the way.
Czekajcie, wybiorę sobie jakiegoś. Myślę, że myślę, że będzie dobra. Na snajpy wolę nie grać. Ale głośna gra. Na snajpy wolę nie grać w takich mułach, bo wiecie. O, nie to bo to może być nie najlepszy pomysł. Mi się wydaje. O, dobra. Bez komentarza to pozostawię. Nie. Czekaj. Fuck! Bitches, no! Akimbo miał tego Rexa. Nice, też chcę. Fuck, ale wiecie, jak się... No jak mi trudno gra, jak to przycina. Masakra. Znaczy, nie to, że przycina, ale taki lag, że idę, nagle głowa mi się w drugą stronę w ogóle odwraca i... I nie wiem, czemu tak się dzieje. Przed chwilą jeszcze było... No! Ja, serio, jak tak cały czas będzie robiło, to ja przerwę to nagrywanie, bo to jest naprawdę denerwujące. No znowu, czekajcie. O, prawie dobra, jest, odcięło się na chwilę. Czekajcie, znowu. O, dobra, jest. Zyskałem panowanie na chwilę, znowu straciłem, jest. Jaka emocjonująca gra. No. Dobra.
Care package on the way.
Okej. Lol, jakie W H! No. <laughs> Ja! Ale mu na główki nacelowywało. O nie. To było już naprawdę żałosne. Ja, ale zobaczycie jak to ja. O, jest, comeback. Okej. Dobra, może i nawet wracamy. Jeżeli by tak nie ten, nie było takich lagów serwerowych, to by naprawdę się tutaj tak mi miło grało i fajnie i w ogóle by było nice. Bardzo nice. Bardzo nice. No, zdobyłam sobie killa. Ha, patrzcie, nice. Fucking. Ale dubel. Czekajcie, bo to jest naprawdę dupa. A, pewnie tylko na podwórze. What the fuck? Namierzanie.
Nie. Czy znowu cheater? E, tym razem mi się wydaje, że nie. Nie, nice, w miarę uczciwie mi się wydawało, że gra. O. Dobra, tutaj mogę nawet lamić po prostu, bo... Bo lamić. Bo mi nie idzie gra. Pierwszy raz gram. M W trzy. Ja, znowu się zacięło, czekajcie. Może... No... A, <laughs> jest! Ja pierdzielę, patrzcie. Nie no, to już naprawdę trzeba, żeby taki kij z takimi ścinami. Też może nawet mi się wydaje, że to troszkę nieuczciwie. To już na pewno było nieuczciwe, bo wiecie, główka od razu nacelowana, tak jak przedtem. Haha! Mm, trzy kile. Pewnie chyba by było więcej, bo to, to się nie zalicza, trzeba te co się zebrać. Dobra. Dobra. Sądzę, że po tym meczu skończę, bo to już naprawdę denerwujące to zaczynanie i sądzę, że nie ma sensu grać, dopóki tego nie ogarnę. A jeżeli to tylko dlatego, że nagrywam, jeśli tak będzie za każdym razem, że to nagranie robiłem, no to sorry, ale nie będzie więcej M W trzy na moim kanale. Ale nie ma tragedii, chodzi mi mniej więcej jak B K z nagrywaniem. Fuck, lol. Zobaczcie, jak to chodzi! Yeah! Fuck jest. <gasps> Ja! O kurny, killstreak? Czy mi się wydawało, czy... O, nice, piąteczka! Jest, radar! <laughs> Haha! Ale mam jakieś dziwne ciary, jak tu gram. Może z podniecenia aż normalnie. Bo wiecie. Fajna gra, bardzo fajna. A, nice. O, zaopatrzenie. Sześć. Zaopatrzenie. Dobra, walniemy sobie tutaj. Boję się trochę tutaj stać. Walnijcie mi Predatora, poproszę. <laughs> Bo się zdenerwuję. Jeśli, jeśli będzie mi tak cięło i w ogóle nie wiem teraz. Jest to gdzie idę. Moje zaopatrzenie! Nie, zebra. Ja pierdzielę. Ej, czekajcie, bo mi coś słuchawki nie wiem. Czemu ja tego nie mogę zebrać? What the fuck? Czekajcie. O, nice. Nie wiem czemu. A, pułapka, nice. Dobre.
Czekajcie, może rzucę granata nawet. Jak nie będzie lagów, to wtedy mogę rzucać. Ale jak normalnie w tym samym momencie, co włączyłem Frapsa, praktycznie w tym samym momencie zaczęło tak lagować. Dobra. Ciekawe, na którym tutaj w ogóle jest ogłuszający! Refleks lol. Jak się straszyłem, bo z Gun Game'a mi się jakoś coś utkwiło w głowie i teraz jak się z nim odrodziłem, się wystraszyłem, już chciałem w niego strzelać. No, czekajcie, to się ogarnie. Uj! Dobra, zaraz skończymy, bo już naprawdę wkurzający. O. Nie, jeszcze raz takie akcje mogłem sobie, jak przez coś takiego zabiję, no to pożegnamy się z tym krótkim gameplayem, let's playem, jak zwał, tak zwał. Dobra, kończymy w takim razie. Jak tak ma, jak tak ma wyglądać moja gra w M W trzy, no to podziękuję. No jeszcze wallhack, patrzcie jak na główkę mu nacelowuję. Teraz mi. Nie, dobra, to jest żałosne. Lol. Jeszcze z powtórkami, że mu nie dadzą bana. To jest naprawdę żałosne już. O, dobra, koniec meczyku. No, to nawet dobrze się składa. Porażka, ale co? Dobra, no to kończę ten odcinek. Widzimy się w kolejnym lub nie. To już wam w jakimś innym filmiku powiem, czy będą takie mm, let's play, gameplaye z M W trzy, czy nie. No to żegnam się z wami. Do jakiegoś kolejnego odcinka. Cześć, na razie.